Nigdy nie powiedziałbym o sobie, że byłem towarzyską osobą. Od dzieciństwa byłem skryty i raczej zamknięty w sobie. Miałem też mało relacji. Ja pochodzę z takiej rodziny, którą myślę, obserwując z boku, nazwalibyśmy klasyczną katolicką rodziną. Moja mama uczestniczyła w oazie kiedyś. Tata raczej miał taką relację, że się Panu Bogu bardzo mocno nie narzucał. No i ja gdzieś tam w tym wzrastałem, ale dla mnie to nie było centrum wydarzeń nigdy. Byłem też raczej skrytą i taką zamkniętą w sobie osobą. Byłem też dzieckiem, powiedzmy, z nadmiarowymi kilogramami, przez co te relacje były, było ich mało i bywały ciężkie. Dzieciaki są bardzo szczere. Zawsze. Były i, i są nadal. No i często słyszałem jakieś przykre słowa na swój temat. I jeżeli chodzi o akceptację siebie, to z nią faktycznie miałem problem, ale nigdy nie miałem, myślę, problemu z akceptacją innych, niezależnie jakby wyglądali, niezależnie od tego, jakiej są postury, w jakim są wieku, jak wygląda ich ciało. To było tak, że odstawałem od grupy, no a inność często, wydaje mi się, jest zauważana, często wręcz brutalnie zauważana. Przy okazji też bardzo dobrze się uczyłem, więc to był taki element zaczepny, no bo nie dość, że grubszy, to kujon. To było jakieś ciężkie doświadczenie tego czasu. Ale to też sprawiło, że skoncentrowałem się najpierw na nauce, później na sporcie. Trenowałem rzut dyskiem, gdzie moje gabaryty stanowiły atut. Trening też sprawił, że zacząłem wyglądać inaczej. Mocno schudłem, nabrałem też masy mięśniowej. Więc ten sport stał się ważny. Później były studia wymagające dużo zaangażowania. Więc zawsze było coś na pierwszym miejscu, ale raczej nigdy nie był to Pan Bóg. No w momencie, kiedy skończyłem licencjat, zacząłem, otworzyłem firmę, zacząłem pracować. W mojej pracy, czyli w pracy fizjoterapeuty, pracuję z człowiekiem, ale też nie muszę z nim tworzyć jakiejś bardzo bliskiej relacji. Czy dzisiaj myślę, że traktuję to też inaczej, ale jak zaczynałem, traktowałem to raczej jako usługę. Jako świadczenie usługi na rzecz tego klienta, pacjenta, który do mnie przychodził. Brat dziewczyny, którą spotkałem kiedyś na praktykach, miał dużo racji w tym, co powiedział, że ci ludzie często przede wszystkim potrzebują wysłuchania. Że te praktyki, które możemy z nimi wykonać, jakieś ćwiczenia, zabiegi. To jest element dla nich ważny i potrzebny, ale możliwość wygadania się, też zobaczenia, że ktoś ich słucha, chce słuchać i próbuje zrozumieć tą sytuację, w którą się, w której się znajduje dany człowiek, no jest chyba kluczowe. Dużo może nawet ważniejsze niż te zabiegi, których doświadczają. No i wpadłem w duży wir tej pracy. Pracowałem po dwanaście godzin dziennie często, więc na inne aktywności już nie było miejsca. I cieszyłem się, że mogę odciążyć rodziców pracując i dalsze studia opłacając sam w dużej mierze. Ale też dzisiaj wiem, że za dużo pracowałem i to mocno się później odbiło na moim zdrowiu. Do tego stopnia, że wylądowałem na miesięcznym zwolnieniu lekarskim. I to był ten też czas, kiedy wróciłem do starych relacji. Wtedy też odezwała się przyjaciółka, która zaprosiła mnie na majówkowy wyjazd duszpasterstwa, do którego uczęszczała. Ja nie spodziewałbym się tego po sobie, ale zgodziłem się bez większych obiekcji. Pojechałem na ten wyjazd, tam okazało się, że jechali genialni jezuici. Otwarci, tacy bardzo, dzisiaj powiedziałbym, że stanowiący naprawdę odbicie Pana Boga. Jeden z nich zachęcił mnie też do tego, żeby się wyspowiadać pierwszy raz od, no, od dosyć dawna. No i ta spowiedź, to co się działo na tym wyjeździe, świetni ludzie, którzy też tam byli z nami, sprawiło, że coś we mnie się też zmieniło. Że otworzyłem się na, na ludzi, na relacje, na nowe doświadczenia. I na tym wyjeździe też poznałem swoją przyszłą żonę. Dziewczynę, która, z którą bardzo dobrze mi się rozmawiało, z którą dość szybko się zaprzyjaźniłem. Dziwnym zbiegiem okoliczności spędzaliśmy też ze sobą dość dużo czasu, mimo że nie mieszkaliśmy wcale <laughs> blisko siebie. Ta przyjaźń przerodziła się w zakochanie. Zaręczyliśmy się. Udało nam się zaplanować ślub mimo covidowych komplikacji. I dzisiaj jesteśmy od półtora roku szczęśliwym małżeństwem, członkami wspólnoty, w której mamy ludzi, na których wiemy, że możemy liczyć. Co do wyjazdu, który był dla mnie takim zwrotnym punktem w życiu, to to jest historia, która zaskakuje mnie tak często, jak często wrócę do niej myślami.
Bo propozycja wyjazdu z obcą grupą ludzi to było coś, na co tak świadomie, myśląc o tym, nigdy bym się nie zgodził. Ja nie lubiłem poznawać nowych ludzi. Bałem się tego, że w grupie, która się zna, która ma ze sobą kontakt, jeżeli wejdę do takiej grupy, to po raz kolejny mogę być oceniony i to oceniony negatywnie. Po raz kolejny może być sytuacja, w której będę się źle czuł, więc uciekałem od tego i raczej niechętnie pojawiałem się w nowych miejscach wśród nowych ludzi. A na propozycję tej koleżanki, czy wyjadę z nimi na majówkę, tak jakby mnie coś zaćmiło, bo nawet nie spytałem, kto to my. I tak na dobrą sprawę przed, bezpośrednio przed samym wyjazdem dowiedziałem się, że to duszpasterstwo akademickie, że to grupa praktycznie trzydziestu osób. Znałem tam tą jedną dziewczynę. I byłem tym przerażony. Ale z drugiej strony wiedziałem, że liczyli mnie do tego wyjazdu, że mają skalkulowane koszty. I nie chciałem robić komuś problemu przez to, że ja się boję nowej sytuacji. Więc też nie chciałem robić komuś pod górkę, nie chciałem robić problemu przez to, że ja się boję nowej sytuacji. I pojechałem na ten wyjazd. I to była, myślę, jedna z najlepszych decyzji w moim życiu.